Cześć, witam w kolejnym odcinku. To jeszcze wcześniej, jak miałem paka, teraz nagrywam. I chciałem wam pokazać taką miejscóweczkę na Oramond. Właśnie tutaj można expić. Nie jest najgorsze miejsce. No ja nie dam rady tak na nich expić, bo one dość mocne są, ale na większe levele to możecie tu konkretnie lurować i nawalać. No i ogólnie moglibyście się pochwalić, kto tam dostał delete'a. W komentarzach piszcie, kto dostał delete'a, bo teraz przecież jakieś dymy na Tibi były ponoć. Za to, że ludzie bociki używali. Tego możecie się tam pochwalić. No, ja nie dostałem, bo ja tam nie bawię się w te żadne udogodnienia. No i widzicie, i tu mamy taką miejscóweczkę. Sobie nawalamy. No, mamy prawie 500 na godzinę, no to kurde. Konkrety, normalnie jak jakiś 80 level XP kręcę tutaj. Nie, no na wyższe levele lepiej, bo to wtedy luruje, rozwala. A ich tu jest na maksa tych potworów, a jeszcze wiem, że tu jest gdzieś właśnie taka grota hydr. Bo jesteśmy na Oramond. Tylko na razie tak się dygałem trochę tym swoim ziomeczkiem latać, bo wiadomo, no. Lepiej być ostrożnym. Będę miał wyższy level, to mogę sobie latać, a tak to tam nie ma co tam kozaczyć. Ja tam kozak taki nie jestem. A zresztą ich tutaj jest bardzo dużo. Tego do końca nie zwiedzisz, ale no wiadomo, ja tak tylko trochę wam pokażę tutaj miejscóweczki. Trochę tu polatam, bo to od depo w lewo się idzie tutaj. O, doszedłem gdzieś do wody. Ciekawe, jakie tu rybki biorą, co można sobie połowić. O, ale ich dużo, naprawdę. Ta, z lepszymi potami to można na nie chodzić. Teraz mam lepszy level, to mogę sobie tam polatać. Może prawie z milion by było. A jeszcze jakbym wziął diamont arrowy, o kurde, ale bym nawalał wtedy. Wtedy by było pociśnięcie. Czas teraz na nową miejscóweczkę. Też na Oramond, ale oczywiście gdzieś indziej idę. Amazon Camp, patrzcie tutaj. No ale tu już trzeba bardziej uważać. Bo tu już ich jest na maksa, tych monsterów, dlatego ja tak trochę dygam. Chciałem przejść szybko, no ale nie wiem, czy warto, bo tam jeszcze mnie spowolnią jakieś bosiki i padnę. O kurde, no trochę ich jest jednak. Dużo na michę biorę właśnie, ale to duże ryzyko na takim levelu. A jeszcze ciekawe, czy tam nie ma jakichś mocniejszych, zaraz zobaczymy. Uuu. Są teraz mocne, to już jest konkretna solóweczka. Egzekucjoner to już potrafi pocisnąć, sami zresztą widzicie. Takie trzy bym chyba nie nadążył z leczeniem. O, mamy tutaj kolejne solóweczki, super, widzieliście? Coraz to nowsze jakieś monsterki tu wyskakują. Ale trzeba być jednak ostrożnym na tej miejscówce.
Uuu, te to takie normalne. Jak ja chodzę, to dość często je widzę, no ale wiadomo, nie ma co za siebie za dużo lurować. Ja to nie mam takiego levela, żeby cały ekran monsterków zlurować. A zresztą ja tam dużo za często nie chodzę, to nie wiem, jak one walą. Musiał mnie trochę potestować, pochodzić na nie i przetestować, czy dam im radę, czy nie. O. Dobrze jest, no. Troszkę pozwiedzam nawet i tutaj. Tylko że ich tu dość dużo jest i to mocne. Ten egzekucjoner, no i weź. A już konkretnie wali, nie ma co gadać. No a to też zaraz zwiedzę miejscóweczkę, bo tak sobie luruję po troszeczku, żeby dalej dojść, ale no. Czuję, że będzie jednak ciężko śmignąć na jakieś inne tereny. Już poszedłem, no i teraz tutaj będę zwiedzał miejscóweczki. Tędy akurat szłem na tamtą miejscóweczkę, ale zobaczymy tutaj niżej, co jest właśnie ciekawego. Może będą jakieś fajne też miejscóweczki. No, dużo hajsu z nich dropi. Co my tu mamy ciekawego? Uuu, ale piękne przywitanie. Uuu, nieźle. Mutant. O, jeszcze Amazonka. Uuu. Kobieta Minotaur to jest. Pięknie rozwalony został. A, o, i tu Amazonka jest nawet. Nieźle. No tu na tej górce takiej, tu chyba jakiś questik się przechodzi ogólnie. Bo ja tam niżej dochodziłem, no to jakieś quesciki tam były chyba do ogarnięcia. Ale za bardzo nie wiem, o co tam chodzi. Może to przechodzi się tutaj ten questik na depo, że możesz w depo sobie siedzieć, że wchodzisz i od razu jesteś przy depo, a nie tak jak ja, że muszę iść przez tę masę potworów. Chociaż ja to tam gdzieś się respię na początku, na Oramond mi się tam najbardziej podoba, bo tam to dobre expy zawsze kręcę. Milion potrafię tam nawet wyciągnąć. Czyli nie jest najgorzej. A jeszcze jakbym te lepsze strzały wziął, ja mówię na Infernal Boltach milion. Jakbym wziął te lepsze strzały, Spectral Bolt, to już to się nawet nie mówi. To 1 200 000 jak nic by poleciało, na pewno. Dobra, trzeba tędy wracać, nie ma co tam. Do depo trzeba iść, locik zostawić. Albo no, do depo hajs, bo tutaj też mi się znudziło. Fajnie, fajnie, ale tu mi się najlepiej expi właśnie. I zaczynamy następną miejscóweczkę. Teraz wam będę chciał pokazać kolejne super miejscóweczki na Yalahar.
Na Yalahar tutaj mamy właśnie... O, nie wiem, możliwe, że nagrywałem ten odcinek, ale no już się gubi, dlatego nagram teraz usunę. Tu jak byłem na tej miejscóweczce... Oj, ziomeczek już się wbił mi tutaj. No. A myślał, że ja tu ekspię. Nie, ja sobie podróżuję. Ja tu popodróżuję, bo tu wiem, że dobre towarki z nich spadają. Adapted of Cult. Ale i tutaj, wiadomo, ziomeczek się bał, bo tutaj nawet mocniejsze monsterki się respią. On to bardziej tu wiadomo dla lota, on tam dla expa tak nie, bo na nich to super nie wekspisz. No ale wiadomo, o! I z tych też już dobre towarki lecą. No ale nie za często, ale ja wszystko zbieram, to i tak się zwróci waścik. No i tam trzeba uważać, bo wyżej są serpent spawny aż dwa. No nie wyżej, bo jeszcze muszę zejść niżej, co ja gadam, kurde. Ale tam niżej są serpent spawny w niższym piętrze. O, jakaś skrzynka ze skarbami tam była. Uuu. No, sodzianeczka widzę. O, i tutaj, na tym piętrze już jestem, tylko no wiadomo, no ziomeczek bał się tu ekspić. On chodzi, ale on tak wokoło, żeby sobie serpent spawna nie zrespić, nie zlurować, bo ich tu aż dwa jest. No to duże zagrożenie, mówię no. O, dlatego się on tak myśli, co tu robić. A ja tam się nie boję. Od razu na serpent spawnika i co tutaj się bać? O, proszę bardzo. Na momenciku z las, ale tam z nich tam słabe towarki mi się zdaje, lecą tam. Trochę gipieka spadnie i koniec, no. No i to takie widzieliście moje miejscóweczki do zwiedzania. No, tak lubię sobie pozwiedzać, no ale wiadomo, niedługo będę musiał paka zaaktywować. Na razie nie brałem na weekend, bo tam myślę, bym grał, marnował czas w Tibie, a tak tam mam jeszcze swoje zajawki, coś tam trzeba porobić, a nie samo Tibia człowiek żyje, pamiętajcie. Jak wam konto usunęli, nie załamujcie się. Weźcie sobie, ściągnijcie Counter Strike'a, fajna giereczka, można pomucić, z ludźmi się pokłócić i też fajnie jest. Bo to grasz online. Albo sobie ściągnijcie Soldata, pograjcie online, o ile jeszcze w ogóle ktoś to gra. Albo zaczynajcie od nowa, oglądajcie moje odcinki i zaczynajcie grać w Tibie od nowa. I oczywiście na moim świecie zaczynajcie grać, zapraszam. A ja gram na świecie Celesta. Dlatego jak postać zakładacie, to tylko na Celeście. No dobra, to trzymajcie się, cześć!